Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmieniać opcje języków w telefonie SAMSUNG Galaxy Z Flip 7. Na początku przechodzimy sobie do ustawień telefonu, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Zarządzanie ogólne. Teraz mamy dwie możliwości, jeśli chodzi o języki. Pierwszą z nich jest oczywiście ustawienie języka systemowego, a drugą z nich ustawienie języka klawiatury. Zacznijmy od języka systemowego. Jest to opcja na samej górze, nazywa się język. Tutaj możemy zobaczyć nasze pobrane języki. Możemy też w tym miejscu dodać sobie nowe języki. Wybieramy sobie taki, który chcemy dodać, a następnie możemy ustawić go od razu jako domyślny i jest to zawsze ta opcja po prawej. Możemy też wybrać opcję nie zmieniaj i wtedy on po prostu doda się do listy. Możemy sobie tak pododawać parę języków. Teraz, jeżeli mamy już jakieś języki tutaj, w tym miejscu pobrane, ustawione, możemy się między nimi zmieniać, naciskając na wybrany język, a następnie naciskając ten niebieski przycisk, który się pojawia. W tym miejscu możemy też wybrać opcję edycji, gdzie możemy zmieniać kolejność naszych języków. Trzeba tylko pamiętać, że zawsze język, który ustawimy jako pierwszy, zostanie ustawiony jako domyślny. W tym samym miejscu, czyli w oknie edycji, możemy usuwać zbędne nam języki. Robimy to poprzez zaznaczenie ich i wybranie opcji usuń. Jeszcze raz potem wybieramy usuń i one się usuwają. Teraz możemy zmienić ustawienia klawiatury. Wybieramy do tego opcję ustawienia klawiatury Samsung, a następnie języki i typy. Tutaj mamy już jeden język wybrany, ale możemy wybrać sobie więcej języków. Tutaj w tym miejscu zarządzaj językami wprowadzania. W tym miejscu pobieramy sobie języki, które mamy tutaj możliwe do pobrania. Oczywiście musimy być połączeni z internetem, żebyśmy mogli jakiekolwiek języki tutaj pobierać. Jeżeli już jakieś pobierzemy, możemy je sobie ustawić jako aktywne. Trzeba tylko pamiętać, że aktywnych może być tylko 4 języki. Jeżeli będziemy chcieli ustawić więcej, wyświetli nam się komunikat, że maksimum to włączone 4 języki. Dlatego musimy jakiś sobie wyłączyć, żeby móc włączyć jakiś inny. W tym samym miejscu możemy sobie nacisnąć tutaj na 3 kropki i wybrać opcję usuń. Możemy usuwać tylko języki, które nie są aktywne.
Czyli na przykład polskiego w tej chwili nie usunę, czy też angielskiego, lub tego, czy też tego. Trzeba też pamiętać, że niektórych języków też nie możemy usunąć, bo po prostu one są systemowo wgrane do naszego telefonu i nie jesteśmy w stanie ich po prostu usunąć. Natomiast jeżeli chcemy usunąć jakieś języki, zaznaczamy je. Możemy do tego użyć też opcji Wszystkie w lewym górnym rogu i wybieramy opcję Usuń. Jeżeli sobie wyjdziemy z powrotem do zakładki Języki i typy, naciskając na trzy kropki, możemy zmienić kolejność naszych języków. Jeżeli zmienimy sobie kolejność języków tutaj, w tym miejscu, to wtedy w klawiaturze ta opcja zostanie tutaj zmieniona. Po przytrzymaniu globusu wyświetla nam się właśnie ta sama lista, którą tutaj ustawiamy. I sobie możemy ją zmieniać. Jeżeli teraz zrobię takie ustawienie, włączymy sobie klawiaturę, to znowu te opcje zostały zmienione. Jeżeli już jesteśmy tak w ogóle przy zmianie języka w klawiaturze, możemy go zmieniać poprzez właśnie naciśnięcie globusa lub właśnie przytrzymanie go i wybranie jakiegoś języka z listy. W tym miejscu, czyli w opcji języki i typy, możemy też zmienić rodzaj klawiatury. To znaczy, że na przykład jeżeli wybierzemy sobie język polski, możemy tutaj wybrać różne układy naszej klawiatury. Mamy tutaj do wyboru opcję, na przykład w języku polskim mamy opcję QWERTY, mamy też opcję QWERTZ, mamy też opcję AZERTY, czy też 3x4. Wybierając sobie jakąś opcję, teraz po włączeniu klawiatury i wybraniu języka polskiego, możemy zobaczyć, że mamy układ klawiatury AZERTY. Możemy też wrócić sobie z powrotem na domyślny i tak samo zmieni nam się układ klawiatury. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!